Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo z kolejnym odcinkiem z multiplayera. Słuchajcie, wbijamy dalej Obsydiana, tam zagrałem sobie dosłownie chwilę na multiplayerze i udało mi się odblokować chyba 15 albo 16 punktów na właśnie MP5 do tego Obsydiana. I to prawda, co piszą niektórzy w komentarzach, że można jakby kolejne piętnastki w jednej grze zrobić i wtedy też odblokowujemy na luzie te punkty do Obsydiana, co jest dziwne, no bo przecież ten challenge polega na tym, że 15 wrogów w 150 różnych meczach, a nie po prostu po 15 wrogów, czy każdą kolejną piętnastkę, czy coś takiego, nie? Więc spodziewałbym się, że to jest raczej błąd albo w tłumaczeniu, albo po prostu bug w samym wyzwaniu, może tak się dzieje. No ale nic, no korzystajmy z tego, póki jest, bo to oznacza, że troszeczkę szybciej można to odblokować. Nie trzeba bez sensu wychodzić z gier, żeby potem szukać ich od razu, od nowa. Także sponio. No i w ogóle dzień dobry, witam wszystkich na odcinku. Jak się czujecie? Mam nadzieję, że dobrze. Mam nadzieję też, że subskrybujecie mój kanał. Jeżeli nie, to możecie to naprawić, klikając czerwony przycisk na dole. Zostaw też lajka, komentarz, odwiedź Facebooka i Discorda. Wszystko masz w opisie. Na Discorda, no i na Facebooka również. Bardzo serdecznie zapraszam. Z tym, że na Discordzie, słuchaj, jest nas ponad 2,5 tysiąca. Także kurde, no naprawdę ekipa się tam niezła zebrała. Dlatego zdecydowanie polecam tego Discorda. Jeżeli ci brakuje znajomków do gier, to na pewno kogoś tam znajdziesz w naszym pięknym gronie. Zdecydowanie polecam, zachęcam, bo warto. Jakby nie było warto, to bym mówił, a do dupy ten Discord, ale moim zdaniem jest warto. Ma mordy? No, zgiń. Halo, nie zginęli, ani jeden, ani drugi. Dostali po hicie. O Jezu, jaki wstyd. Co to było? Renetti mam, ale Renetti to ja nie chcę teraz robić. A? Nara. Nie wiem, czy tego drugiego zabiłem. Chyba tak, bo bym nie zabił raczej. Co nie? Tak. O, tu był jeszcze. Nice. Sojusznik. Sorry, mordo. Jeżeli to oglądasz. Bardzo mi przykro, że to zrobiłem, ale czasami tak się zdarza. Słuchaj, mordziucho. Mordziucho, byczku. Mordziuchno, powinienem powiedzieć chyba, nie? Tak mi się wydaje. Także no co, obsydianika sobie klepiemy.
Oczywiście mi się on bardzo podoba. Jak nie zginął? Halo. Natomiast słyszałem też opinię, znaczy słyszałem, no czytałem wasze komentarze. I jeden tak napisał śmiesznie, że dla niego to jest worek śmieci. W sensie trochę tak, trochę muszę przyznać, że jest w tym racji, ale jednak worek śmieci nie jest taki regularny jak ten skin. Bo ten skin bardziej wygląda, jak też ktoś napisał, jak węgiel, w sensie taki ociosany węgiel. I rzeczywiście to jest też bliskie prawdy, na pewno bliższe niż worek śmieci. Nie przesadzajmy aż tak. Proszę nie obrażać mojego obsydianiku. A, no fajnie, że ci widziałem, kolego. Nie wiem, czy wy widzieliście na odcinku. A przez to, że OBS troszeczkę inaczej traktuje światło w grach, czy na nagrywaniu, ale ja go nie widziałem zupełnie. Siema. A, ktoś strzelał do mnie zza pleców. Tam był sojusznik, dobra. Na górze jest, ale to też sojusznik, prawda? Nie, nieprawda. Albo był, przynajmniej. Teraz to już sojusznicy na bank. No serio? Kumplu, co to za kampa tam? Żeby cię ktoś nie zabił zaraz. Nie uważasz? Siema. O nie, halo. Panie termicie. O nie. No nie. Wstyd. Siema, mordo. Jak idzie kampienie? A raczej wyzwanie na opieranie broni. Chyba nie za dobrze, co? Dostał w łeb i nie zginął. To ciekawe. Fajny spawn miał. Drugi raz tak obok mnie. A. Tam w ogóle był przeciwnik. Nasz sojusznik był mu na plecach już. To dziwna sprawa. Znaczy taka w sumie standardowa dla Call of Duty. Najzupełniej w świecie normalna. A, oczywiście, bo nie pokazywałem. Oczywiście gramy na wersji hardcore tego nie młynu, tylko tych małych map, nie? Czyli Shipment i Shoot House właśnie, na którym jesteśmy obecnie.
Także następną mapą prawdopodobnie będzie Shipment. Ten w ogóle z PKM a szybciej mnie zabił niż ja z MP5, no ale skoczył, to też mu się wcześniej odblokowało. Odblokowała możliwość strzelania tak naprawdę. Kurde, nie zabiłem tamtego. Co jest dzisiaj? Dzisiaj spałem już normalnie, co prawda nadal czuję się niewyspany, ale godzinowo spałem odpowiednią ilość. Także ciężko mi zwalić na to. Ale mogę, bo mam taką moc, nie? Mogę sobie zwalić na to. O nie. Nie ma problemu, ziomek. 27 zabójstw, czyli jeszcze 3 i mamy dwa ładunki. Nie no, spoko, że mój sojusznik przebiegł. Ja oczywiście nie dałem radę. Kolega lewituje. Ponio. No jakby totalny luz, mordo. Fajny Semtex, nie mówię nie. Dawaj, wbijaj. Wbijaj, ziomek. Nie chcę wbić. Damy radę podpierniczyć paczkę? Damy radę. A co to będzie? A ostrzał kasetowy to w sumie dupa. W sumie nie chcę tego używać, bo mi właśnie zepsuje licznik. Chociaż no dobra, no 45 to raczej wątpię, że wbije. O, ostatni punkt w ogóle. To nice, to dobrze wyszło, bo akurat wbiłem te 30. To fartownie, udało się. Brawo Dozo! Whee! Karma z MK2 Carbine na murku oparty. Ostry gameplay tutaj poleciał, widzę. No termowizji. Nie, no dobrze mu poszło. Słuchajcie. Dobrze mu poszło. No dobra, to widzimy się w następnej grze. I dzień dobry, ponownie mapa Shoot House. Także niefartownie, bo jednak im więcej shipmentu, tym lepiej, bo shipment jest, nie wiem, połową tej mapy, jak nie jeszcze mniejszą. Także tam w ogóle fragi wlatują jak szalone. No tutaj 30 to wydaje mi się takim w miarę okej wynikiem. Mogłoby być oczywiście 45. Kolegę tutaj troszeczkę poszajbiło, że się tak obraca. Nasz teammate'cik. O, nikogo tutaj nie ma? To ciekawe. Już jest. Dzień dobry. Kolega, co z tego kałacha z Damaskusem. Jakieś niebieskie strzały z ponio. Nawet ładne, powiem ci, nawet ładne.
Ej, co jest? Gdzie są wrogowie? Halo. O, był tam. Koleżka. Okej, to było ciekawe. Okej, ziomek. Kolega chyba coś ma. Mi się wydaje. Albo trochę na farcie pojechał. No ten też się tak nagle odwrócił zupełnie z dupy. Co jest? O cholera. A. Mhm. Okej. Gramy z ochroniarzem. Dzień dobry, panie ochroniarzy. Okej, czterech nagle się zespełniło. Ponio. To było w sumie śmieszne. Siema Ronin. Okej. Siema Ronin. Siema nie Ronin. Czy coś. Tam siedzi oczywiście. Skampiony. Panie ochroniarz z tym makaczem. Co pan wyrabia? Gdzie są wszyscy? Halo. Proszę dać mi przeciwnika. A, no nie na plecy. Czy koleś ma niebieski laser? Ja dobrze widziałem? Bo że strzały niebieskie są, to ja wiem. Ale że laser niebieski? A, tam jest sojusznik teraz, dobra, sponio. Sorry, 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 mordo, sorry. Tak bywa, słuchajcie, tak bywa. Tak bywa. A, nie, no luz. Jakby norma. Kolega się zespałnił tam? Bo tak dziwnie jakoś go pokazało. Oj, nie to.
Chciałem się wślizgnąć, a nie kucnąć, no ale dobra. Powiedzmy, że w miarę okej wyszło. Aj! Przeładowywałem. Nie robi się tak, halo. Mhm. Kampa na spawnie, standardowo. Plecki, dozo, plecki. Plecunie. No nie, no przecież tak wchodził tam. Co ja robię? Że go widziałem, że tam wchodził po tym, jak mnie zabił. A teraz był tutaj, chyba że to nie ten sam. Dobra, Mara sobie zginęła tam. Jeszcze jeden tam był. Halo, może na Wilsona uważaj, kumplu. Z RPG dostałem, sponio. Pewnie obroniłem Wilsona, bo w Wilsona pewnie strzelał tym RPG-iem. Czy on się zrespawnił obok mnie? Tak, ma niebieski laser typ. Halo, proszę dać mi swoją broń. Chcę to zobaczyć. Ma niebieski laser. Co jest? Który to jest? No nie, nie udało mi się, ale wiem, gdzie leży ta broń. Muszę to przetestować. Łe, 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 ale to nie to. Halo, to jest Damaskus. Ja chcę to. Nie to. Kurde. Chcę zobaczyć ten niebieski laser. Co jest? No nie, proszę mi dać niebieski laser. Przetestować. Który to jest set ze sklepu? Proszę mnie zostawić. To jest to. Ale jaja, niebieski laser. <gasps> Kozak. A to jest, co to jest? To jest Scar, nie? Jak mi się wydaje, że to jest Scar. Nie, to nie jest Scar. Co to jest za broń? Kylo? Ja Kylo w ogóle nie grałem też, także... Tak, to jest chyba Kylo. No dobra, ale ja tu Obsydian odblokowuję. Czyli 3 kile muszę sobie odliczyć, czyli jakieś 6 zabójstw jeszcze muszę zrobić. Ale na luzie. No co jest, mordulo? Niebieski laser, patrzcie go, panie i panowie.
To jest ciekawa opcja, no. Jeszcze zmieniać kolor laserów. A czy boję się, że kurde, im więcej tych kosmetycznych będzie wchodziło, to się zrobi z tego dyskoteka trochę, nie? Że właśnie jak lasery będą różnego koloru i tak dalej, to żeby nie przesadzili znowu w drugą stronę. Nie wiem, zaraz będą jakieś tęczowe lasery, będą zmieniały kolor albo coś. Zawsze kamper jest w tym domku, po prostu zawsze. Dobra, nice. No, ziomek, przestań tam kampić. Nie wolno. No dobrze. Siema Wilson, nie przejeżdżaj mnie. Wbiegłem mu trochę pod koła, ja wiem. Ale się nie spodziewałem, że tam będzie. Mara oczywiście odwrócona, tak zupełnie bez powodu. Norma. Normalka, ziomeczku. Zostaw mi tego Witola. Siema Wilson. No dobrze, czy było 30? Możliwe, że było 30. Chyba było, bo tam 3 te fragi zrobiłem Kylo, albo 4 właśnie. Jestem ciekawy. Ochroniarz z tym AK 74U. Ale to nie brzmi jak amunicja zmieniona, chociaż odrzut ma taki nie do końca, ale to może dlatego, że ma coś innego podpiętego. Zobaczmy, ile zrobiłem na tym MP, na MP5 tego Obsydiana. Jestem ciekaw w sumie. Czyk, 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 czyk. 19, słuchajcie. No w perspektywie jeszcze 131 meczy, to kurde, trochę cinko. A widziałem, że już biegają z tymi obsydianami. Widziałem już MP5 na YouTubie obsydianową. Kurde, no fajnie to wygląda, fajnie to wygląda. Jest shipment w końcu. No dobra, to oszczędzę wam ładowania. I niestety lobby mnie wykiwało, zmieniło z shipmentu na shoot house znowu. Co jest? Cały czas mi tego shoot house'a dobiera. Na shipmencie to może dwa razy grałem, odblokowując tego obsydiana. Bardzo niefajnie, gro. Bardzo niefajnie. Moim zdaniem powinien być non-stop shipment, tak jak było kiedyś. Co nie, kolego? Albo Jegorze? Nie fajnie, nie podoba mi się to.
O nie, nie zabiłem go chyba. No, nie zabiłem. Złota tarcza, dzień dobry kolego. Szanuję. Czy będziesz robił obsydiana? Na tarczy? Pewnie tak. W sumie muszę sprawdzić, jak wygląda ta obsydianowa tarcza. Znaczy nie sprawdzę, bo nie mam odblokowanej złotej. Ale musi fajnie wyglądać. Taka kamienna, nie? Obsydianowa. No albo jak worek na śmieci owinięty wokół broni. He. O, fajnie, że miałeś kropkę nad sobą. Elegancko. Trochę mi przeszkadza, że te punkty zupełnie nie znikają, gdy się patrzymy prosto na nie, tylko dopiero jak przycelujemy. Bo to powoduje, że nie widać tego, do kogo byśmy ewentualnie celowali. No halo, proszę mnie zostawić. Charmander, panie Pokémon. Położył się. Jak ja się kładę, to dostaję głowę. Siema. Kolego Jegor. Siema, panie Ghosty. Panowie Ghosty. Kampi w domku? Kampi w domku. Of course, że kampi. Dlaczego miałby nie kampić, nie? Wow, SMG is done. No, gratuluję. Ziomeczku. O, tam był ktoś? Nie. System trofi rozwalał. Sponiał. Co jest? No trzeci raz chyba już mnie teammate zabił, nie? Tak mi się wydaje. Standard. Dawaj, Jegor, wjeżdżamy. Tylko jeden? A no i na spawnie oczywiście. Kolega z Damaskusem. Odrzut. A ciebie nie widziałem w ogóle. Pewnie z boku wyszedł. Siema. Dobrze, że sojusznik mnie prawie nie zabił. Znaczy, że mnie nie zabił po prostu. Stoi na tym spawnie, stoi. Ze snajperą. Ja byłem przekonany, że on już nie żyje.
Ten kampi w ogóle w oknie. A, halo, pan tarcza. W kącie siedział. Pan tarcza, słuchajcie. Ja widziałem cię. Kolega AFK chyba, troszeczkę. Dobra, przejmijmy ten punkt. Dopełnijmy wolę Jegora. Okej. Ten dalej tam stał. Ponio. Z czym ty stoisz w ogóle, kolego? Z Dragunowem na Damaskusa. Kolega Obsydiana sobie na nim robi, nie? Co za typ w ogóle. Ej, na snajperkach w ogóle 15 zabójstw w 125 meczach, jeżeli się nie mylę. 15 zabójstw. Ze snajperki. Kozak. Już wolałbym, żeby zrobili 10 zabójstw w 150 meczach chyba. Bo 15 zabójstw ze snajperek, to kurde, trzeba jednak na quickscope'a zrobić snajperę. Napierniczać. Na takim shoot house'ie snajperę, jak inaczej zrobić? Nie ma szans. Ewentualnie kampić na tym murku, to prawda, no ale to nuda w chuj. No nie, przekląłem, halo. Dozo, nie przeklinaj. No ale taka prawda. No tam jesteś. Tu jesteś, okej. Dragunowem. 20 zabójstw, jeszcze 10. Czy uda mi się to zrobić? Ups, sojusznik. Dobra.
Allied UAV overhead. Securing A.
PSP, ziomeczku. Tego w ogóle nie widziałem. Na B jest. Ma. Prawie przejąłeś. Prawie. Na górze jest. O, halo, wyszedł. Skupiłem się na prawej, a wyszedł przede mną. To niedobrze. 6 zabójstw. A, jeszcze na dole był. W tym akurat momencie wychylił co ja. To się nazywa mieć farta. Ajajajajajajaj, dozo. Dozo, ty mimozo. Dawaj Jegor, dojeżdżamy. Chcesz ten punkt? Dawaj, przejmiemy. Dwa Jegory przejmują flagę. No i dupa. Oczywiście ja zginąłem. W ogóle jeden się odrodził na swoim spawnie tam przy C. Fajnie, jak przejmowaliśmy punkt, to szanuję. No nie, myślałem, że zdążę wejść po tym murku. Za dużo. Za dużo naraz. Za dużo pierogów naraz. No, halo. Proszę się nawet tak nie wygłupiać. Ile? Jeszcze jeden. Dobra, sponio. No i okej.
Oh my fuck.
No dobra, to mnie narzekaj. Nie było aż tak źle, kolego. Dobra, na ten murek to ja nawet nie wchodzę z tą MP5. Wy się tam bawcie w kampienie. To nie dla mnie zabawa. I psychicznie, i fizycznie, jeżeli chodzi o moją MP5. Złamaną kolbą. A znowu bez łamanej kolby na taki murek na normalnym trybie to małe obrażenia na taki zasięg. O cholera. No cholera. No to nieźle. Co jest? Czemu się tam patrzyłeś? O, ten jak elegancko biega. W ogóle się nie patrzy, gdzie biegnie. Tak trzeba grać, tak trzeba robić, tak trzeba żyć. Wiedziałem, że będzie się patrzył. Nie wiem, po co tego stymulanta użyłem. Chciałem przeładować.
Edzik. Aj, prawie. Już się kładłem. 30, 37, Jezus, coś mi ślina stanęła w gardle. 37, słuchajcie. Ta ślina, dozo, jasne. Ślina. Pewnie wstaw żart porno. To robiłeś właśnie. Tak dokładnie. No nie, halo, co jest? Shoothouse, jaki uśmieszek w ogóle. Nie zauważyłem tego wcześniej. Do 45 jeszcze 7 brakuje. To tak, kurde, nie bardzo. Wydawało mi się, że ktoś tam stał. 6. Czy się uda? Już się rozgrywka mierzy ku końcowi. A tam przeciwnik biegł, halo. Kurde, taki bieg po nic. No, nie ma szans. Jeżeli teraz nie podejdzie mi 6 fragów, co wątpię. Szczerze. Jednego mogę wyrwać, ale czy więcej? No nie, halo. Tak niewiele brakowało. Ile? 4. Chyba by było 3, gdyby nie ten ostatni. W sensie, gdyby się gra nie skończyła tak szybko. Ten w ogóle z fala co robi. Ten to dopiero obsydiana wbija. No dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się na następnym. Pamiętajcie, żeby subskrybować, komentować, lajkować, odwiedzać Facebooka i Discorda. No i co? Dzięki wielkie i dozo!